Cześć, siemanko, jestem Wikaku i dziś, kurde, taki przegląd po długiej przerwie, tam bodajże trzy, trzy, trzy tygodnie było przerwy od, od ostatniego e, nagrania. E, młode naprawdę duże i, i naprawdę widać, jak to, jak rosną, jak i w rozpłodzie to samo. W rozpłodzie również tutaj jedną parkę e, już parzę. E, to, to na chwilę, a później tutaj już będę młode tutaj wpuszczał. I tak no. Dużo się zmieniło, mówię. Tu jajeczka. Tu jest jeden młodek. O. Tylko że jeszcze im żarka nie dawałem, nie? Muszę zaraz im dać. I od góry zaczniemy. Dwa takie. Jeden czarny. Tutaj są jajka. Tu są o takie gołąbeczki, tu nie ma. Tu jest jeden też. No mówię, tu jakie, o tu już jakie naprawdę spore gołąbeczki. Tu są spore. Yy. Tu jest jeden, tylko muszę mu tą miskę wyczyścić, bo widać. Nie, i, i zaraz wezmę, pójdę po, po słomę jakąś i mu wyczyszczę. Tu jest, tu są dwa. Tu jest jeden, tylko że jedno mają jajko, ale to jajko to jest od innej parki. O, to jest taki, zaraz go pokażemy. Już, już wnet będzie do, do o, o, odsadzenia. Taki gołąbeczek. Tu są dwa, tylko że jeden to jest od ojca. I zobaczcie, jaki rudy wy, wyszedł. O. To jest y, od ojca gołębnika. O. Jaki rudy, a drugi to zwykły taki nakrapiany po tej samiczce. O. No i tutaj, tu nic nie ma. Tu są dwa. O. I tu są również dwa. I jest jedna, tylko że zobaczcie, co się samiczką tu jastrząb ją yy, ganiał i, i te, to już jest kilka dni, ale już będzie, no niby chodzi, nie, ale raczej po samiczce będzie, nie, już, już nic nie, nie będzie, a tu tak jest. To jest, to nie jest, tylko yy, to jest matka tych płowych, o, tych znaczy tych. A to jest, oj, o, widzicie, nic z niej chyba raczej nie będzie. No i tutaj taki młodek. Nie.
Więc, więc taki ciemny wyszedł, fajny. I zaraz przejdziemy do rozpłodu. Tam też dość sporo jest gołąbków. Yy, tam dość też wlazły sporo, sporo gołąbków też tam wlazło. Nie, więc, więc tego. Tam trochę robiłem yy, też w wolierze ten, to też muszę trochę dzisiaj posprzątać. Gołąbki chodzą. Mm. I też tam mówię, trochę tu ta parka będzie niosła za niedługo. <coughs> I tak. Tu mają jajeczka dopiero. I tu są takie już zaobrączkowe, tu są tigry. <laughs> Wychodzą tigry. No i tutaj tylko już małe w sumie. O kurde. Takie gołąbeczki. Sam tu kurczę. Też małe, no ale mówię, no. Powykluwało się, to są takie, ale to są yy, od innej pary, to są w ogóle nie, nie te, tylko przełożyłem. Nie, bo tu miałem puste jajka i tego. Tu jest od kolegi Krystiana. Mm, po gołębiach. Tu są dwa. Mm. Tu się klują dopiero. Tu, tu siedzą. Tu jeszcze nie mają nic i tu też siedzą. I tu siedzą. I tylko tyle, nie? Tu mówię, takie, takie ten. Tu muszę, mówię, mówię, zaraz sobie ich wpędzę i posprzątam. Ta parka, co gania się. O, to, to wczoraj przywiozłem. Świeże gołąbki. Już się ganiają na jajka. I tego nie. Zaraz ich właśnie wpędzę do gołębnika i sobie tutaj pograbię trochę. Pograbię i, i tego. Posprzątać muszę też pod rusztem. Ale na razie nie chcę, bo mówię, młode są. I, i tak nie chcę za bardzo sprzątać tutaj. <clears throat> Bo ja tak przy młodych nie sprzątam za bardzo, dopiero jak młode. A i tutaj mają. Jak dopiero młode y, się odchowają, nie, to dopiero sprzątam, nie. I tego nie, nie, spisy już były, nic nie dawałem na spis, żadnych gołąbeczków. Nie. Y, jakoś, jakoś nic nie dawałem, tu permskie.
Tu wczoraj robiłem właśnie y, ten płot, bo, bo brat y, ostatnio skoczył i mi rozwalił, nie? I musiałem to, to całe poprawiać, nie? No tu lustrzaki się sparzyły. To jest y, ten czerwony. To jest normalnie po lustrzakach, nie? Y, tylko, że, że po czerwonych lustrzakach, tylko że taki cały czerwony wyszedł. Tu już jest dwulatek, nie? Tu nic nie ma chyba, nie ma. Tu są perczki, nie? I tak to wygląda właśnie. O. No. Tak to wygląda. No i dobra, no. Ja ich pędzam, nie? I trochę muszę tu posprzątać, bo mówię. No i wysprzątane. O, ile mogłem, tyle, tyle zrobiłem. Gołąbki sobie już wypuszczę. To na wolierkę niech sobie latają. I tak. Gołąbki teraz sobie wyjdą. O, właśnie, przed chwilą zaczęły wylatywać. No i tak, no. Tak to wygląda. No i tak. Gołąbki niech muszą rosnąć, nie? I tego, no. Zobaczymy. Właśnie ciekaw jestem, jak ten sezon przeleci młodych. No ale no. Co będzie, to będzie, nie? Straty będą, na co to na bank. <laughs> Ale z czasem to, to coś, coś z tego będzie może. Samiczka. Wolierkę mają dobrą. Mają gdzie latać. I tego nie. Nic nie wejdzie, nic nie tego. Tu kot. No. I tego no. To od kolegi Bartka, samczyk. Nie i tego. Zaraz mi właśnie idę e, takich patyków narwać, żeby sobie zbierały na gniazda.
No i tego no. Tu już się ganiają, widzę tigra. Kurde, już, już na kolejne jajka, ale drugi lęk yy, dam w rozpłodzie, ale już yy, gdzie indziej, do innego gołębnika yy, dam, nie. Już nie tutaj, tylko nie tam, gdzie, gdzie będę, gdzie ten pierwszy lęk, tylko gdzie drugi. Chyba że chyba, że tak będą rosły, że, że ten. Ale raczej drugi gdzie indziej, tam i, i, i tego. Glucha. No i tego no. No i co? Na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.